Witaj serdecznie. Jedną pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć odnośnie brokerów Forex, to że większość tych poleceń, które spotykasz w internecie, na jakichś stronach typu Forex Brokers, czy najlepsi brokerzy polskich czy angielskich, w skrócie jest to wielki bullshit. Także po polsku w tłumaczeniu, jakby to powiedzieć ładniej, brokerzy różni płacą, często najgorsi, najsłabsi brokerzy typu jacyś tam plus pięćset, Easy Forex, o jakichś nazwach Easy, Sheezy, czy różni brokerzy płacą, niektórzy nawet dobrzy brokerzy, ja nie mówię, że wszyscy z nich to są najsłabsi brokerzy na świecie, tutaj na przykład jeden jest bardzo dobry broker, jeden z najlepszych w Stanach też, tak? Także za chwilę pokażę Tobie, jakiego brokera my polecamy, który jest sprawdzony przez Was i polecany faktycznie przez ludzi, nie przeze mnie, nie przez jakieś strony internetowe, które tutaj za przeproszeniem gówno prawda świadczą, tak? Czy po prostu są wykupione albo tworzone wręcz przez brokerów i brokerzy płacą tutaj, żeby się znaleźć. W ten sposób tutaj najsłabsi brokerzy na świecie znajdują się w topowych pozycjach. Tego brokera nawet nie znam. To też wszystko często to są najwięksi brokerzy z kapitałem rosyjskim, czy przepraszam, izraelskim, żeby nie powiedzieć żydowskim, ponieważ nie mam nic do tego czy innego kapitału, ale później model zarządzania tymi brokerami jest taki, że bardzo łatwo przyjmują pieniądze w przeciągu trzech sekund, ale z wypłatą pieniędzy jest problem. Także musisz skorzystać z brokera, który jest sprawdzony. Powinieneś skorzystać z brokera, który jest polecany. Także u nas na stronie przeprowadzę Cię krótko przez proces, jak otworzyć konto u brokera. Na stronie forexyestrader kropka p l w zakładce brokerzy znajdziesz polecenie brokera, także ja tutaj klikam. To jest broker I C Markets, tak jak mówię, na przestrzeni ostatnich sześciu siedmiu lat to jest broker, którego najczęściej polecaliście i mówiliście: Michał, czemu nie polecasz tego brokera? Także w końcu y, nawiązaliśmy, nawiązaliśmy z nim współpracę. Ja sam tradowałem u tego brokera, ale dla mnie to, że broker jest płynny i wypłaca pieniądze, to nie jest żaden zachwyt. To tak jakby rodzice, którzy cię kochają. No, doceniasz to lub nie, ale nie wpadasz codziennie w zachwyt. Jest to jest jakaś naturalna kwestia rzeczy, że broker jest płynny, wypłaca pieniądze. Natomiast dużo brokerów, z którymi wy współpracujecie, nie wypłaca pieniędzy, nie jest płynnych, czy wręcz nie są to firmy brokerskie. Także co chwilę mamy tego typu przypadki, także to takie duże ostrzeżenie. Tutaj, gdy otworzysz konto w I C Markets, czyli u sprawdzonego brokera i jednocześnie jednego z największych na świecie, otrzymasz bonusy od nas. Bonusy to jest kurs handlu na danych, czyli kurs publikacji danych o wartości tysiąc pięćset złotych otrzymasz całkowicie bezpłatnie. Kurs dla początkujących tysiąc dwieście złotych może już otrzymałeś. Jeżeli jesteś nowym użytkownikiem strony, to tutaj w tej zakładce otrzymasz również bezpłatnie kurs na start.
kurs początkujący, sorry, i kurs na start o wartości dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych, również całkowicie bezpłatnie. Tutaj poznasz dwa powtarzające się układy, czyli otwierając konto z nami, klikając tutaj y, załóż konto brokerskie. Ta strona może się troszeczkę zmieniać na przestrzeni roku czy czasu, tak? Ale znajdziesz przycisk tutaj załóż konto brokerskie i odbierz bonusy. Ten przycisk bezpośrednio y, klikając, ja tylko jeszcze sekundkę pokażę, że jak będziesz miał już bonusy przydzielone, to w zakładce moje kursy, ja tutaj wchodzę do mojej kursy, jak jesteś zarejestrowany na naszej stronie i masz pełno kursów, bo jestem administratorem, ale u Ciebie to będzie jeden kurs taki w zakładce moje kursy, przykładowo publikacja danych czy kurs początkujący. Zobacz, tu są dane ekonomiczne, powtarzające się układy na danych. Dowiesz się, w jaki sposób tradujemy w domu tradingowym, dowiesz się, jak publikacje stóp procentowych wyglądają, pattern numer dwa, czyli powtarzające się układy w praktyce, tak?
Są to jakieś dodatkowe dane na
Jak to wygląda podczas szybkiej zmienności, a to jest tylko jedno nagranie tutaj, o którym ja mówię akurat, tak?
różnych innych walutach.
Tych nagrań jest tutaj około trzydziestu powiedzmy, czy dwudziestu pięciu. Także przykłady transakcji też od razu poznasz, czyli trading w praktyce, tak? Ale wracając do otwierania konta, klikasz załóż konto brokerskie, czyli tutaj link prowadzi do konta z naszego polecenia, to jest specjalny link, także w momencie, kiedy go klikniesz, przechodzimy do linku, który już jest, że tak powiem, wyprowadzony od nas. Tutaj ten link wygląda normalnie, tak? Ale jest jakoś połączony z nami, także tutaj to konto, które otworzysz, wchodzi w skład, jakby to powiedzieć, może nie tyle co naszej grupy, co jest po prostu przypisany klient do grupy forexyestrader i to by było na tyle, tak? Tutaj można kliknąć Client Login lub Start Trading, czyli otwieramy konto. Również możesz założyć konto demo. Z konta demo nie ma żadnego bonusu czy jakichś priorytetów, ale możesz dalej podpytać nas, co dalej zrobić, czy w jaki sposób radzić sobie z handlem. Tym zajmujemy się na co dzień, cały rok, także naturalnie możesz otworzyć również konto demo na start, jest to mile widziane, tak? Później pomyśleć o wpłacie stu dolarów czy stu złotych na pierwsze konto typu. Klikamy Start Trading, czyli faktyczne konto. Lata temu ten proces zajmował kilka dni roboczych. Teraz masz support, tutaj dwadzieścia cztery siedem jest support, chat po angielsku, ale możesz też nas zapytać, w jaki sposób sobie poradzić z tym. Wybierasz Polska, tutaj wpisałem dane Michał Wiśniewski, e-mail, numer telefonu. Zobacz, że to jest zasłonięte, coś tu się delikatnie pochrzaniło, ale, ale normalnie powinno być to widoczne. Klikam Next, próbuję Cię przeprowadzić po prostu przez ten proces, na ile to jest, na ile to jest banalne. Ja wypełniłem dane przykładowo od początku, Polska, Mike, Wis, jakiś tam e-mail, tutaj oczywiście faktyczne dane podasz, tak, swoje i numer telefonu. Numer telefonu nie jest konieczny, bo mogą próbować do Ciebie dzwonić, ale prawdziwy broker nie będzie do Ciebie dzwonił, próbując nakłaniać Cię, żebyś więcej pieniędzy wpłacił albo że będą tradowali za Ciebie. To robią brokerzy, którzy właściwie to nie są, nie są brokerzy, to są instytucje, często jakieś oszukańcze, tak, czy jakieś firmy, które próbują zarabiać w ten sposób. Yy, trading Nie jest, nie jest polecane, żeby ktoś za ciebie tradował, tak? W pierwszej kolejności. A na pewno brokerzy faktycznie nie dzwonią i nie mówią, o, dopłać pieniądze albo będziemy tradowali za ciebie, tak? Także ja klikam, e, klikam dalej, żeby pokazać tobie, e, co robimy. Choose your account type. Zwykłe, indywidualne. Nie jesteś ani joint venture z kimś, czyli nie robisz na spółkę z kimś konta, ani korporacyjnego nie otwierasz prawdopodobnie, tak? Także uzupełniasz dalej. E, ja tutaj piąty listopad, czy cokolwiek wpisuję znowu, tak? Żeby, e, żeby przejść po prostu dalej. Przepisuję jakiś adres, tak? O, zobacz, jest podpowiedź adresu, tak? Łukasińskiego, przykładowo w Łodzi, tak? Czy tutaj nawet system znajduje. E, I was referred by introducing broker, czyli zostałeś przekierowany z polecenia, tak? Introducing broker to wtedy my, czyli że wprowadzamy cię do tego brokera. E, dajesz next, trading account configuration. Tutaj y, masz kilka platform. MetaTrader to jest to, co najczęściej widzisz u nas. To jest platforma MetaTrader. Dowiesz się w naszym też kursie czy w bezpłatnych materiałach, jak ustawić te wykresy, żeby były tak koło siebie, żeby miały taki kolor czarny, a tutaj, żeby były takie kolory zielone i czerwone, tak? Tego wszystkiego się nauczysz. Dowiesz się, tutaj u Ciebie będzie, nie wiem, sto złotych czy sto dolarów płacone, czy jak startujesz od dziesięciu tysięcy, to się pojawi takie saldo, tak? Które będzie widoczne dziesięć tysięcy złotych czy dolarów. Także to są ustawienia platformy MetaTrader. Do tego przejdziemy, czy, czy dowiesz się wszystkiego w praktyce. Także wybierzesz tutaj opcję MetaTrader cztery. MetaTrader pięć to jest ta sama platforma, wygląda tak samo, tylko nowsza wersja. Z jakiejś przyczyny my wszyscy używamy MetaTrader cztery, która jest taką klasyczną platformą. One się praktycznie niczym nie różnią, ale wybierz MetaTrader cztery. cTrader to jest ich platforma, a raczej też chyba jakaś uniwersalna, yy, która jest wykorzystywana u różnych brokerów, ale ma inny wygląd, także też możesz wybrać tą platformę, ale jak chcesz wygląd klasyczny, czy taki jak my używamy, to MetaTrader cztery będzie najbardziej klasycznym. Yy, w skrócie M T cztery używana jest u różnych brokerów. Różnych brokerów. Co to oznacza? Że to jest tylko platforma, słuchaj, yy, która wygląda tak samo i różny broker jest podłączany pod nią. To jest MetaTrader cztery, uni-, uniwersalność, super. Możesz wybrać standard account czy raw spread. Tutaj te konta, szczerze mówiąc, krowa jak krowa, że tak powiem. Każda podobne mleko daje i tutaj akurat konto, że tak powiem, często spływają pytania, jakie konto wybrać, Michał, jakieś mikro, makro, y, raw spread, standard. Słuchaj, to jest zamydlanie oczu przez brokera, że mają niby kilka produktów, tak? A generalnie produkt mają jeden, tak? Produkt mają jeden, na którym traduje. Także jakikolwiek konto nie wybierzesz, będziesz miał tutaj te same instrumenty z reguły. Jeżeli będzie brakowało jakichś instrumentów, to rzeczywiście możesz, e, zapytać brokera, czy zmienić, e, typ konta. To się zmienia na przestrzeni lat. Prawym przyciskiem klawisz myszy Możesz przejść Show All albo pokaż wszystko, jeżeli masz po polsku platformę, to pokaż wszystko i wtedy wyskoczą wszystkie instrumenty na sam dół. Jeżeli by tutaj brakowało instrumentów, to z reguły wystarczy kliknąć prawy klawisz myszy i Show All, jak już zainstalujesz platformę, tak? Także to są takie proste, słuchaj, wskazówki, co się dzieje. Currency. Najlepiej wybrać dolar, bo wtedy jeden pips na niektórych instrumentach walutowych to będzie jeden pips, będzie jeden dolar. Proste przeliczenie. Ale jaką walutę nie wybierzesz, tutaj akurat nie ma złotówek, moim zdaniem najlepiej otwierać konta dolarowe i przeleć po prostu dolary. Także to taki mój tip, taka wskazówka, ale możesz przelać też złotówki albo jaką inną walutę. Nie ma to dużego znaczenia. Także jakiekolwiek konto byś nie wybrał, to uzyskasz praktycznie to samo, tak? Dalej. Tu jest question security, czyli takie pytanie zabezpieczające. What is your mother maiden's name? Imię panieńskie matki z reguły, tak? Albo imię pierwszego zwierzaka, jakiego mieliśmy, czy na jakiej ulicy dorastałeś, tak? To są takie proste pytania po angielsku. Agree. Dalej, czyli przykładowo ja wybieram, nie wiem, Kowalska, tutaj wpiszę moja mama panieńskie nazwisko. To nie jest jej panieńskie nazwisko, ale przykładowo Kowalska wpisuję, tak? Także klikam Submit i zobaczymy, czy, co dalej, czy od razu mnie popchnie do przesyłania dowodu osobistego lub paszportu. Prześlesz dosłownie kilka dodatkowych informacji. Tutaj e, informacja jest przykładowo, e, lepiej zaznaczyć, że jesteś employed, zatrudniony, albo self-employed, czyli jakiś biznes. E, na pewno nie student albo, albo bezrobotny, bo wtedy mogą się przyczepić z jakiejś polityki, że nie masz pieniędzy, żeby tradować, a chcesz tradować, czyli będziesz narzekał po roku, że straciłeś pieniądze przykładowo, a nie masz tych pieniędzy, tak? Investment y, amount U S dollar, czyli ile mniej więcej będziesz próbował inwestować, tak? Jaki, jaka jest natura transakcji, także możesz tutaj uzupełnić, że inwestycja, czy a raczej spekulacja, czyli oni sprawdzają poziom świadomości klienta. Jeżeli ten poziom jest bardzo słaby, typu, że jesteś bezrobotny, chcesz zero złotych, zero dolarów inwestować, a tak naprawdę szukasz inwestycji, a to nie jest inwestycja na platformie, tylko jest to spekulacja bardziej, tak? What is your annual income? Możesz tutaj zaznaczyć pięćdziesiąt sto tysięcy dolarów przykładowo. What is your estimated net worth, czyli ile masz wartości jakichś aktywów, tak, mieszkań i tak dalej. Ja tutaj często zaznaczam, że jest to zdecydowanie więcej niż dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tak? No i w ten sposób mogą się odczepić od ciebie. Tutaj mam wiedzę o forex, kontraktach i tak dalej, tak. Jeżeli tej wiedzy nie masz, to zdobędziesz u nas na kursie nawet bezpłatnym. What is your forex trading experience? Jakie jest doświadczenie? Zaawansowane derywatywy, czyli produkty. Czy jesteś świadomy, że możesz na tych instrumentach stracić cały kapitał? Tak, jestem świadomy.
I have experience qualification, mam, mam doświadczenie odpowiadające temu, o czym mówię. Daję submit, czyli dalej lecimy. I tutaj już przechodzimy do naprawdę prostych opcji. Government Photo I D, czyli dowód osobisty albo paszport, albo dowód osobisty. Tak? Klikasz, wrzucasz tutaj paszport widoczny, upload i w ciągu doby, czy nawet krócej, na przestrzeni trzech godzin jest to zatwierdzane. Tutaj Proof of Residence, Utility Bill, czyli jakiś rachunek, rachunek za prąd, rachunek swoim imieniem, nazwiskiem, adresem, czyli gdzie mieszkasz, że jesteś z Polski faktycznie, tak? Internet bill, czyli rachunek za internet, czy bank statement. Najprościej to konto bankowe pokazać wykaz, czy gdzieś, ale konto bankowe to musi być twoje imię i nazwisko, czyli musi być widoczne, bo dużo statementów, czyli wyciągów bankowych w Polsce jest bez imienia, nazwiska i na świecie też. Banki się tak cwanią, słuchaj, przysyłają ci wyciąg z konta, ale bez twojego nazwiska albo adresu. Czyli jak coś im się popieprzyło w systemie, za przeproszeniem, i im pokażesz później ten wykaz, że o, miałem sto tysięcy dolarów, a teraz nie mam nic, a oni powiedzą, nie, to właściwie to sobie mogłeś wydrukować, tu nie ma imienia, nazwiska, albo nie ma numeru konta, albo nie ma twojego adresu, rozumiesz? To nie jest dokument prawny. Także nie mówię, że jest bezprawny, ale dużo wyciągów bankowych w Polsce i na świecie brakuje informacji. Albo nie ma twoich danych adresu, albo nie ma jeszcze czegoś innego, nie ma numeru klienta. Dlaczego tego nie ma? To wszystko powinno być na takiej jakby pseudofakturze, która jest wyciągiem konta. Także zwróć uwagę, jaki wyciąg z konta twojego banku możesz dodać, żeby były te dane, imię, nazwisko i adres. Imię, nazwisko, adres i tam logo banku. Banki też loga nie wklejają swojego czasami na ten dokument. Znowu, dlaczego? Wstydzą się, boją swoje logo. Tak to wszędzie logo umieszczą swoje. Na każdym samochodzie oblepiliby twój samochód za darmo taśmą klejącą ze swoim logiem, jakby tylko mogli, a na, na statementach, na wyciągach bankowych nie chcą umieszczać. To tak jak działa ekonomia, jak działają pieniądze, jak działa odpowiedzialność. Tego nauczysz się też podczas kursów biznesowych i forexyestrader, tak, różnych, których prowadzimy. Dlaczego jednego brokera wybierać, dlaczego nie. Także tutaj jakiś rachunek bankowy, krótko mówiąc, wyciąg bankowy, ale z adresem dodać i to wszystko w tym procesie. Widzisz, można pięć minut, mi zajęło to piętnaście minut z pokazywaniem wszystkiego. Tutaj można kliknąć też Complete Later Fund Now, czyli możesz też przelać środki, czyli dodać, dodać środki, zobacz, Fund Now, z, ze Skrilla, z kart, to wszystko są karty kredytowe czy karta, karta debetowa, czyli po prostu z karty debetowej czy karty kredytowej możesz przelać środki. Skrill, Klarna, to są systemy płatności międzynarodowe, tak? Także jest tutaj dużo możliwości, ale z reguły wybierzesz jakąś kartę, czyli z konta po prostu kartą, tak? Zapłacić z konta debetowego czy kredytowego Po prostu zapłacić kartą i w ten sposób masz już pierwszy tysiąc złotych czy pierwsze dziesięć tysięcy na koncie, możesz tradować. Także, także przechodzisz na platformę i szukasz pierwszych powtarzających się układów. Teraz nie widzę, słuchaj, tych układów specjalnie na rynku, ale, ale mogę Tobie pokazać, daleko nie trzeba szukać układy, które się powtarzały dosłownie kilka, kilkanaście minut temu, tak? Czyli pierwsze możliwości, gdzie można było wchodzić w rynek i odebrać pierwsze kilkaset czy nawet kilka tysięcy dolarów dosłownie na przestrzeni czasu. Także to taka moja wskazówka, co będziemy dalej robili, czego się będziesz uczył, w jaki sposób wykresy rosną czy spadają tutaj. Tak samo są możliwości piękne spadkowe, czy różne możliwości wzrostowe, tak jak tutaj wykres pokazuje, to była przykładowo ta możliwość. Także to tak odnośnie tego, co się dzieje. Dlaczego z tego brokera też skorzystać, tak? Tutaj potem jak masz już verify your account, zobacz, depozyt można zrobić, kliknąć accounts, to, to mają tutaj różne, różne konta. Tutaj akurat, tu gdzie kliknąłem, nie ma żadnego konta, bo to tak jakby nowe, nowe założyliśmy, fikcyjne Mike Wies, tak, konto, także to nie jest ani moje konto, ani rachunek u tego brokera, ale tu można by zmienić je na realne konto, zdepozytować, później wypłacać pieniądze, withdraw, to jest wypłata, tak, gdzie wypłacamy bank, transfer lokalny, czy, czy na rachunek konta, w którym tradujemy, tak, czy jeszcze inaczej, także to są takie proste opcje, tym się będziesz martwił później, jak zarobisz pierwsze pieniądze, jak wypłacić te pieniądze, tak, international czy local transfer w kraju, także może być to polski bank, może być to jakiś zagraniczny, także to są takie detale. Dlaczego tradujemy u tego brokera? Normalnie brokerzy w Unii Europejskiej to jest bodajże jeden do trzydziestu dźwignia. Jeżeli nie wiesz, co to dźwignia, to się dowiesz, tak? Z tysiąca, z tysiąca dolarów jeden do trzydziestu to dźwignia tworzy trzydzieści tysięcy do handlu na Twoim rachunku. Czyli z tysiąca robi się trzydzieści tysięcy do potencjalnych transakcji. Natomiast ten broker może Tobie zaoferować jeden do stu, jeden do pięciuset, czyli jeden tysiąc dolarów to yy, potencjalnie pięćset tysięcy yy, dolarów na Twoim koncie do wykorzystania w transakcjach. To jest tak zwana dźwignia finansowa. Także w Polsce ten lewar jest nieduży. U brokerów w Australii czy innych, którzy generują tego typu możliwości, mogą Cię przełączyć na swoje konta nie europejskie, tylko właśnie bardziej światowe, uniwersalne, czy w innym kraju, w innej jurysdykcji, tak? Gdzie możesz też tradować. Skoro broker to umożliwia, to znaczy, że musi być to prawne, tak? Bo oni odpowiadają za to też. Także pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, trzymaj się, pozdrawiam, jesteśmy w kontakcie. Do nas możesz zawsze pisać, nie wiem, czy tu jest jakiś kontakt, ale napiszę kontakt również tutaj na tej stronie. Michał małpa forexyestrader kropka p l to jest nasz e-mail. Tutaj nie ma, zobacz, nawet zakładki skontaktuj się, ale dodamy kontakt tak, żebyś mógł tutaj napisać e-mail spokojnie na michał małpa forexyestrader kropka p l. Ktoś z nas zawsze odpowie. Tu można kliknąć w czat też, zobacz, jest czat dwa cztery H. Tu jeżeli nas nie ma akurat na czacie, to zostaw swój e-mail, tak? Czyli chris małpa w p kropka p l, przykładowo zostaw swój e-mail. My odpowiemy w przeciągu dwudziestu czterech godzin. Tutaj cały czas pracownik nasz śledzi to każdej doby. Także może nie odpowiemy w przeciągu pięciu minut, ale otrzymasz odpowiedź na pewno od nas. Także pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, na razie, hej.